Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na czwartym już odcinku Zdrapmasów. Dzisiaj, słuchajcie, sobie zdrapiemy zdrapeczki z tej koperty. Już zobaczymy, może zaczniemy dzisiaj sobie właśnie od zdrapeczek. W kopercie, co my dzisiaj mamy w kopercie? Pusto? Pusto, proszę bardzo. A w kopercie mamy zdrapkę Kasę Deluxe z numerem 3 oraz zdrapkę Biały Kot z numerem 34. To te dzisiaj sobie zdrapeczki zdrapiemy. Ale zanim zdrapiemy sobie zdrapki, to przejdźmy do kalendarzy. Otworzymy sobie najpierw kalendarz Nivea. I tutaj tu jest chyba kot albo sowa, nie wiem, na dachu samym. Jest takie duże okienko, bo tutaj jest takie wąskie, tu też na dole są wąskie, a tu jest takie okienko, takie szersze. I zobaczmy, co dzisiaj jest. Drugie okienko. <gasps> Zobaczcie, ojej. Mamy dzisiaj, może się zlewa, ja wam pokażę jeszcze raz. Tu już nic nie ma w środku. I dzisiaj mamy taki wielki, o rany. Ale jakie duże, bo ja to mam małe. Mamy dzisiaj taki wykrojnik, taki foremkę, taki wykrawacz do pierniczków. Ja odłożę na bok. I dzisiaj mamy taki wykrawacz do pierniczków. Tu jest naklejka z ostrzeżeniem pewnie. To sobie odkleję już. Nie no, powiem wam, że bardzo fajna, bo jest taka właśnie duża. Bo ja mam takie wykrywacze, takie wykrojniki do pierników, ale one są o wiele mniejsze. Śliczna jest i nie jest ona taka prosta, tylko ma takie tutaj każdy ten taki nie jest zwykły, tylko ma takie falbanki, także Ładnie to będzie wykrawało. Wykrajało, wykrawało. Także no, bardzo się cieszę, powiem Wam, z tego. Zamierzam w tym roku piec pierniczki. No i no, bardzo się cieszę. Ja się bardzo cieszę. Także kalendarz Nivea. W kalendarzu Nivea jest taki właśnie wykrawacz do pierniczków. A w kalendarzu Kinder mamy, tu jest czwóreczka. O, tutaj. I tutaj mamy znowu czekoladkę Kinder. Taką czekoladkę Kinder znowu dzisiaj mamy, tak jak 2 grudnia. No bardzo się cieszę, fajna taka czekoladka. To odkładam na bok. I teraz sobie zdrapiemy zdrapeczki. Zaczniemy od zdrapki Biały Kot. O, proszę bardzo. I drapiemy. Zdrapka z numerem 34. A szukamy takich liczb jak 27. Tutaj szkodzik i 24. A mamy 21. O Jezu, jak ciężko mi się drapie tym drapakiem. 30. 31, no niestety za wysoko. 26 oboczek. 36 za wysoko. 40 to już w ogóle za wysoko. 30 za wysoko. Niestety nie ma. I ostatnia to 43. Także ta zdrapka jest pusta. GL. No trudno. Ale mam nadzieję, że tym razem dzisiaj, czwartego, coś będzie w zdrapce tej droższej. Bo jak zauważyliście, codziennie mamy zdrapkę za 10, 5, 3. Chociaż te za 3 to trochę się dłużej drapie. To To po prostu będzie jedna zdrapka wtedy. No i na razie nic nie było, tylko w zdrapkach przedwczoraj premierowych. 100 tysięcy od Mikołaja. No mam nadzieję, że kasa Deluxe coś da. No dobra, no to lecimy. I numerek 3 zdrapki. A szukamy takich liczb jak 39, 39, 40, 26, 25, o jakie zobaczcie oboki. 39, 40, 26, 25 oraz 29. Ok. No to szukamy tych liczb. Oraz, słuchajcie jeszcze, jeśli znajdziemy plik, to wygrywamy przypisaną do niego kwotę, a jeśli znajdziemy safe, to wygrywamy dwukrotność przypisaną do niego kwoty. No dobra, to szukamy tych symboli i liczb. No i zaczynamy, słuchajcie, zdrapeczkę od oboka. Niestety. 32 nie ma. 36 nie ma. 23 nie ma. Piątka za nisko. Drugi rządek. 38 obok. 12 nie ma. 35 już myślałam, ale to 25 mamy. Już tak emocje. <laughs> Okej. 33 nie ma. I 21 nie ma. No to trzeci rząd. O. Mamy trzynastkę. Nie, trójkę, to jest trójka. No to nie ma. 22 nie ma. Osiemnastki nie ma. Czwórki nie ma. I szesnastki nie ma. No dobra. To drapiemy ostatni rząd. Mam nadzieję, że coś będzie. I tak, 7, 37, 13, 27 obok oraz 28 obok. Boże, słuchajcie, co to jest? Że mamy czwarty dzień i wszystkie zdrapki przegrane, puste. O i C. Wszystkie zdrapki przegrane. Ani te tańsze, 1, 2, 3, ani te droższe. Co jest? O matko. Ale przykro mi. Kurczę. Ale mi przykro. O rany. No powiem wam, że szok. Po prostu szok. Szok. Codziennie, oprócz premiery, nie licząc premiery, codziennie, pierwszy, drugi, trzeci i dzisiaj czwarty, pusto. Po prostu pusto. Nie trzymacie chyba kciuków. Zapominacie, żeby trzymać te kciuki, co? No dobra, słuchajcie, zrobimy takie szybciutkie podsumowanko. Tak. Zdrapka Kasa Deluxe z numerem 3 i zdrapka Biały Kot z numerem 34. Niestety i jedna, i druga zdrapka są przegrane. No niestety, trudno. Może jutro 5. Mam nadzieję, że w ogóle 6 w Mikołajki coś się fajnego trafi. No mam nadzieję. Ale za to słuchajcie, takie pocieszacze dzisiaj. To wykrojnik, taki wykrawacz, wykrojnik do pierniczków. Będę robiła pierniczki. Nawet myślę, żeby kurczę zrobić taki filmik. Nie robiłam jeszcze nigdy takiego filmiku. Coś takiego robiłam z kartką walentynkową, jak zrobić kartkę walentynkową. A no właśnie, a może bym zrobiła któregoś dnia, jak zrobić kartkę jakąś świąteczną, bożonarodzeniową, zobaczę. No mam nadzieję, że słuchajcie, w Mikołajki pojutrze, 6 grudnia, coś będzie fajnego. No i tutaj ten wykrawacz do pierniczków oraz kinderek w kalendarzu Kinder. No, powiem wam, że w szoku jestem. Przykro mi, bo już czwarty dzień i w zdrapkach nic. Po prostu nic.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, pusto. Mam nadzieję, że jutro piątego albo szóstego. No szóstego to musi być coś. No szóstego to musi być coś, naprawdę. Bo nie daruję lotto. <laughs> No także no trzymajcie kciuki za jutro i za pojutrze. Bo coś chyba mi się wydaje, że nie trzymacie kciuków porządnie. Dobrze. No dobra, słuchajcie, to ja kończę już i życzę wam miłego dnia. No i tak jak mówię, trzymajcie kciuki. No, dobra, to pa pa. Cześć.